No i dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. Chciałbym Wam tutaj przedstawić okręt 10 tieru Napoli. Bardzo ładny, przyjemny okręt. Mniej więcej on tak tutaj się prezentuje. Wam troszeczkę pokażę tutaj z bliska ten okręt. Posiada on tutaj, zobaczcie, artylerię i tutaj są wieże z przodu dwie, i każda posiada trzy tutaj działka. Z tyłu znajdują się tutaj jedna potężna wieża z trzema działkami, która jest bardzo pomocna, słuchajcie, tutaj w grze. No oczywiście, jakby jeszcze ktoś chciał posłuchać sygnał, jaki posiada. Oto sygnał tej maszyny. Może przejdźmy, słuchajcie, do rozmieszczania tegoż pancerza w tym okręcie. Więc słuchajcie, jak to się prezentuje. Oczywiście do góry, tutaj na nadbudówkach jest pancerz 16 mm, więc tutaj będzie wszystko ładnie wchodziło w niego. A tutaj już mamy poszycia boczne i artyleria po 220. Wieże mają 125 mm grubości pancerza. Dalej, zobaczcie, poszycie dziubowe 25 mm jest tutaj. Co tutaj jeszcze mamy? Oczywiście poszycie boczne 25, tu już mamy mocniejsze 220, czyli pancerz kazamaty. No i tutaj oczywiście jest 60 mm i pas 220 mm. Jak to z tyłu się tutaj przedstawia? Tu już też jest rufowy pancerz 25, 40 mm. No i pancerz rufowy jest 60 mm. No i tak jak mówię, góra, sama góra 40 mm tegoż pancerza. I tylnia wieża ma 125 mm grubości pancerza i pancerz barbety, a tutaj jest 220. Tak tutaj się przedstawia tutaj ten okręcik. Zobaczcie mniej więcej, jak to się tutaj prezentuje. To jeżeli chodzi tutaj o rozmieszczenie pancerza 16, no i tutaj są artyleryjskie działeczka tutaj o 85 mm pancerzu. Tak jest.
No i tutaj mamy. Dobrze, teraz słuchajcie, moi drodzy, troszeczkę więcej tutaj powiem Wam o żywotności. Żywotność tego okrętu to jest, moi drodzy, 59 200 i obrona przeciwtorpedowa 22% uszkodzeń. Ograniczało oczywiście tutaj uszkodzenia. Artyleria. Artyleria, moi drodzy, tutaj jest artyleria, tak jak pokazywałem, na 3 wieże po 3 armaty, 254 mm. Czas przeładowania tych armat to jest 17 sekund. Czas obrotu, słuchajcie, tych armat to, tak jak tutaj już widać, jest 25,7 sekundy. Może tak pokażę wam troszeczkę z bliżej. To są te armaty tylnie, przednie, zobaczcie, samolotem zwiadowczym, który tutaj się nam przedstawia. I tak to jest. Oczywiście od razu Wam tutaj podrzucę, pokażę, że obrażenia, które tutaj zostają zadawane z pocisków HE-ków, to 3450. No i tutaj podpalenie jest 16% i, moi drodzy, z pocisków przeciwpancernych zadaje obrażenia tutaj 6450 i bardzo ładnie tutaj wchodzą te pociski. Muszę Wam powiedzieć moje wrażenia, pływając na tym okręcie, to jest superancko, czyli jeszcze prędkość wylotowa pocisków przeciwpancernych i obeków jest taka sama, bo 945,0 milisekundy. Bardzo fajnie tutaj to działa. Okręt, tak jak już przedtem mówiłem, posiada tutaj torpedy, wyrzutnie torpedowe 533 mm turbo i mają tutaj, moi drodzy, 2 razy 4, 50, 533 mm zasięg tych tutaj torped, które się znajdują z tyłu. To zasięg jest 130, przepraszam, 13,5 km i prędkość 56 węzłów, ale muszę Wam powiedzieć, że promień wyrzucania tych torped jest bardzo fajny. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to się tutaj przedstawia. No i obrażenia też są tutaj konkretne. No jeżeli chodzi tutaj o artylerię przeciwlotniczą i tak dalej, to zasięg ognia dodatkowej artylerii i tak dalej, to słuchajcie, jest tutaj 4,5 km, a w priorytecie to jest jeszcze 50%, więc to tak to tutaj się przedstawia. Manewrowość tegoż okrętu to jest prędkość okrętu, moi drodzy, to jest 35,5 węzła.
I tutaj jeszcze oprócz tego ten okręt ma czas przestawienia steru 10 sekund i promień skrętu 750 metrów. No i tu jest kamuflaż, słuchajcie, zasięg wykrywalności tego okrętu jest 10,3, zakręt wykrywalności z powietrza jest 7,8 i zasięg pewnego wykrycia 2 km. I jeszcze oprócz tego, słuchajcie, tutaj jest wykrywalność w dymie po wystrzeleniu to jest 8,7 km. Jeszcze tutaj pokażę perki kapitańskie, jak to tu się przedstawia. Czyli przede wszystkim <clears throat> jest tutaj pokazane ostrzeżenie o nadchodzącym ogniu. Tak tutaj jest to preferowane. Jest tutaj poprawiony sprzęt eksploatacyjny, adrenalina. Tutaj jeszcze jest ciężkie pociski PP, które tutaj uszkodzenia zadawane przez pociski PP baterii głównej o kalibrze 190 mm lub większym jest plus 5%. Oprócz tego jest mistrz działonowy i tutaj jeszcze my mamy osaczony i wiadomo, moi drodzy, to jest kamuflaż. To jest właśnie tutaj tak zrobiony kapitan, ale wy możecie sobie pod siebie kombinować. Ja wziąłem tutaj i grałem na takich właśnie ustawieniach. No, powiem wam, że dość fajnie to się sprawowało. Jeszcze wejdę tutaj może, słuchajcie, w wyposażenie. I na wyposażeniu, słuchajcie, jest grupa naprawczo-ratunkowa, jak ja to mówię, myśliwiec, dwa razy dym i naprawka. No i to mi się wydaje tyle. No tutaj widzicie oczywiście w tle będzie teraz leciała lub leci jakaś bitewka, którą tutaj pogrywałem. Ta bitewka, moi drodzy, nie pomogła mi tutaj, nie pozwoliła mi rozwinąć się skrzydeł, no bo to jednak jest bitwa właśnie w tym kręgu. No ale myślę, że jeżeli zobaczycie, ocenicie, ile ten okręt przyjmie na siebie, ile ten okręt zada. No i myślę, że wam się ten okręt spodoba. Mi osobiście okręt, jak to mówię, leży na ręce, bardzo fajnie mi się nim pływa. Tutaj damage dość ładny można na nim zrobić.
I powiem wam, Wenecja, czy wybrać Wenecję, czy Napoli, muszę wam powiedzieć, że zdecydowanie ja bym wziął Napoli. Nie to, że to jest nowy okręt, ale muszę wam powiedzieć, że ten okręt robi tutaj dobrą, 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 moi drodzy, robotę. Jeszcze wrócę tutaj do wyrzutni torped. Nie powiedziałem wam, że te torpedy są wykrywane kilometr 100 metrów przed okrętem, więc może zrobić tutaj wielką, wielką, wielką niespodziankę innym okrętom. No mi się wydaje, że to będzie chyba tyle. Także moi drodzy, myślę, że troszeczkę wam mogłem tutaj pomóc w wyborze tego okrętu, a okręt naprawdę jest elegancki. Jeszcze chciałbym nadmienić tutaj, że ta tylnia wieża nie kręci się dookoła, lecz kręci się normalnie jak każda jedna wieża z przodu. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że te dwie, jeżeli wieże patrzą w prawą stronę, no to tylnia patrzy w lewą stronę i tutaj jest taka fajna sprawa, że można się tutaj bardzo elegancko ratować, gdy nas ktoś tam z tyłu zaatakuje i nie trzeba przerzucać wszystkich dział na lewą czy na prawą stronę. Ta tylnia wieża naprawdę robi dobrą robotę. Naprawdę fajna maszyna, więc moi drodzy, myślę, że wam coś tutaj mogłem podpowiedzieć. No i tak jak mówię, moje wrażenia są bardzo pozytywne. Ten okręt na pewno sobie nabędę. Także moi drodzy, nie wiem jak wy, ale jest maszyna super.
Allarme incendio! Problema risolto, signore!
La squadra nemica è in vantaggio.
Allarme incendio! Problema risolto, signore!
I nemici stanno per vincere.
Cacciatorpediniere nemico individuato.